Witajcie, moi drodzy, dziś będziemy mówić o przymiotniku, a tak dokładniej to o porównaniach z użyciem przymiotnika. Mamy trzy rodzaje porównań. Po pierwsze, możemy porównywać, używając konstrukcji as, as oraz przymiotnika w stopniu równym. Stąd powstaną takie porównania jak as big as, czyli tak duży jak, as heavy as, tak ciężki jak, albo as interesting as, tak interesujący jak. Możemy również użyć przymiotnika w stopniu wyższym. Wtedy należy najpierw utworzyć stopień wyższy przymiotnika w porównaniu, czyli bigger, heavier albo more interesting i dodać słowo than. Mamy wtedy takie wyrażenia, taki, takie porównanie jak bigger than, heavier than, albo jeżeli przymiotnik jest dłuższy, more interesting than. Możemy również użyć najwyższego stopnia przymiotnika i wtedy należy przed przymiotnikiem oczywiście wstawić the, do przymiotnika dodać albo końcówkę E S T, albo przed przymiotnikiem wstawić most, jeżeli przymiotnik jest długi. I należy określić grupę, w jakiej ta, ta dana osoba czy ta dana rzecz jest największa, najcięższa, najbardziej interesująca. Stąd będziemy mieć takie zdania, takie porównania jak the biggest of all, albo the heaviest in our class, albo the more, um, the most interesting in the world. Ok. Przyjrzyjcie się proszę teraz trzem zdaniom, które przygotowałam. Jest tam oczywiście w porównaniu stopień równy, stopień wyższy i stopień najwyższy przymiotnika. Ok, ready? Let's begin. Martha is as tall as Petra. Trudy is more careful than Nigel. And the last one, Jamie is the funniest in our class. Zwróćcie uwagę, że w tym ostatnim przykładzie przymiotnik funny miał Y na końcu. Jeżeli dopisujemy końcówkę E R albo E S T do przymiotnika kończącego się na Y, to wtedy należy najpierw Y wymienić na I. I tak właśnie powinniście byli zrobić tutaj w tym ostatnim przykładzie. Okay. Thanks for watching and see you soon, I hope. Bye bye.